Okej, teraz przyszedł czas, w ogóle hejka, przyszedł czas na rodzinę tą ćwiro, przyjemniako, biedako, biedako, biedako? No i oczywiście co? Wszyscy chcą mieć wysyp dzieci. Z czego pamiętam na pocieszenie, to Tamara Biedak <laughs> oraz Joe Biedak będą mieć potomstwo. Ale dlaczego rozmnażam dwóch niezależnych NPC-ów zamiast właśnie Aleksandra i Liliany? Szczerze wiem i nie wiem jednocześnie. Ile ona jest w tej ciąży? Boże, 5 godzin. Niesamowite. Muszę sobie w końcu pobrać tego moda na krótsze ciąże, to będzie fajne. W moim zamyśle ani Liliana Ćwir, ani Aleksander nie mogą mieć dzieci. Dlaczego? Nie wiem, ale tak sobie ubzdurałam, zważywszy na to, że tak jakby Liliana pochodząc z takiego trudnego domu, tak jakby nigdy nie chciała wychowywać dziecka od niemowlaka, ponieważ tak jakby miałaby taką traumę, że nie wiem, że nie podołałaby temu, żeby skrzywdziła to dziecko tak samo, jak skrzywdzili i ją, ale jednocześnie tak no, w dużym zamyśle Stefan Biedak miał być ich adoptowanym dzieckiem, ale oczywiście to jest mocno umowne, ponieważ w swoim drzewie genealogicznym nie istnieją, ale też jednocześnie miałam takie plany, ponieważ kocham Lilianę Ćwir, tfu, w sumie <laughs> no, przyjemniak nad życie i chciałam dla niej jak najlepiej i zmieniłam pragnienie właśnie na poszukiwanie rodziny, żeby jednocześnie znalazła tak jakby kogoś kochającego i tak dalej, nie? Takie słodkie pierdu pierdu, takie dup... Nie. Ale jednocześnie myślę sobie, że jeżeli ona nie ma prawa mieć dzieci nigdy, no to chyba to pragnienie tworzenia rodziny tak trochę do niej nie pasuje. A więc jestem skłonna jej nawet kupić tą kulę z gadulę i żeby ona nam się wzięła i przeprogramowała, bo myślę, że to chyba nie jest... To nie jest w takim razie, no, jej ścieżka życia. Ale tak. Jeżeli chodzi o przyjemność, popularność, przyjemność, przyjemność nie cierpię tego, więc nawet nie klikam. Od popularności w sumie wychodziliśmy, to też trochę bez sensu. Jeżeli chodzi o romansujących simów w Miłowie, to mam trochę przesyt, także sorki. Jeżeli chodzi o bogactwo, no to powiedzmy, że tak jakby ona wywodzi się z bogatego domu, bo ma tak jakby, nie wiem, no, ojciec był na wysokim stanowisku, matka też tam poszukiwała hajsu, mieli ten dom piętrowy, więc myślę, że się to trochę przejadło w życiu. To zostaje wiedza. No ale wiedza to wiedza, może być nudno. A w moim Miłowie nie może być nudno. Także no, liczę na jakiś szał. Aha, zaprosić kogoś, bilard.
No tak. Ale on ma w ogóle zajebiste pragnienie. <laughs> I ono jest zajebiste. Tylko że miesza się z moim konceptem, ponieważ ja Dona kocham nad życie. Nawet bardziej niż Liliankę i ja bym chciała dla niego jak najlepiej. A tutaj nagle tup! Don jest zombie. W sumie korci mnie, żeby zrobić coś takiego, aby trochę wyjść poza swój schemat, zrobić coś przeciwko sobie, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądało. No ale po pierwsze musimy jakimś cudem Dona zwabić w ogóle na tą parcelę, co może być ciężkie. Po drugie musimy go zabić, co w ogóle dla mnie to jest normalnie łamiące serce. A po trzecie musimy z niego zrobić bezużyteczne zombie. Tak mamy za dużo zombie już w Miłowie, więc... Ale mamy trochę pieniążków i mamy właśnie dzięki Aleksandrowi, uwaga, skrzeszeniomat. Więc może Aleksander mógłby troszeczkę nacieszyć się jakimś innym nieszczęściem, aby nie móc robić tego samego bubu Donowi. W ogóle wielka ciekawostka, kogo mamy do wskrzeszenia w Miłowie, ponieważ nie wiem. Co nam gra zaoferuje? No nie. No nie. Ale może ktoś inny będzie mógł kogoś więcej skrzesić. Co? Popycha mnie. O ty dziadu stary. A to jest w ogóle twój teściu. <gasps> O. Za co ty w ogóle nie lubisz tej laski? Halo. Coś mnie bardzo ominęło kiedyś coś gdzieś, ale dlaczego? <laughs> Nie wiedzieć. O, ale o, masz chemię z nim. No ale nie do teścia. No nie, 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 nie. Dobrze. A kogo ty możesz skrzesić? Możesz skrzesić swoją babkę. A to by było dobre, tylko teraz pytanie, czy ty masz jakiś żal do babki? Czy może wręcz przeciwnie? No bo w sumie ci twoi dziadkowie to patrzyli na ciebie tak trochę biernie. I mieli w dupie to, że starzy ciebie. Tylko w sumie pytanko. Po co mi zombie starej baby? Tutaj, na parceli. No ale skoro się pytam i myślę nad tym, to może właśnie to tak jak z Donem. Jest takie pragnienie, no to cóż, no to ciul, jedziemy w to, więc może... No dobra, dajmy za nią tyle. I więcej nie. Kurde, no i oczywiście skrzesiło mi ją w sposób perfekcyjny. I dlaczego ona się w ogóle ból dupi? A, na swoją córkę. Może ona się dupi właśnie przez ten... A potem zaszła w tą ciążę. Ale chciałam mieć zombiaczka, no.
Oho, wyzerowało jej całe umiejętności. O, ale mnie to boli. Ale po co mi ta stara reszpla? I w ogóle zakłódkowałam jej kiedyś, żeby wyjechać na wakacje, ale nie, że byliśmy na wakacjach z Balbiną i to był strasznie zły pomysł. No dobrze, no ale w takim razie może ty kogoś możesz skrzesić normalnego, bo zawsze możemy Karolinkę znowu pozbawić życia. Dla mnie to będzie czysta przyjemność, ponieważ nie cierpię tej baby, no sorki. Nie będę ukrywała, że kogoś lubię, jak nie lubię, nie. Ona też ma tych samych. A Joe? Hey Joe! Czy on kogoś może innego skrzesić? Nie. No to w takim razie babka. I tak czekamy na urodzenie tego parcha, którego nosi Tamara, a jednocześnie nie mam zupełnie jak zwykle O! Nie chciałam powiedzieć, że nie mam pomysłu na Lilianę i na Aleksandra, ale dobrze, że oni mają na siebie pomysł. Tylko mam nadzieję, że to będzie bez dziecka? Try for pay! Nie! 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 No i dobrze, cieszy mnie to, że jesteście impotentami psychicznymi i fizycznymi. Tak ma zostać. Ta chce w ogóle do Jana Haka, ale nie, Jan Hak to jest zupełnie już inny człowiek. Prosi mnie o nakarmienie. O mój Boże, babka. Babka! Tutaj piesku ma problemy. Mam nadzieję, że ona nie zaciążyła. Pliska, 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 pliska. Uff, pieprzone ACR. No po co mi tu ta babka łażąca, no? Trzeba coś w takim razie nią odwalić. Co by zrobiła wkurzona Karolina Hak po odzyskaniu władzy we wszystkich kończynach po wskrzeszeniu i tym, że jeden mąż ją zostawił, drugi też się zeswatał w ogóle z zupełnie kimś innym, wszyscy mają na nią wywalone. A jej wnuczka ją wskrzesiła tylko po to, <laughs> żeby stała się zombie, ale coś jej nie wyszło i jednak ona ma normalną formę. Uhuhu, dokładnie, tylko jakie uhuhu. Poczekaj, a kogo ty znasz takiego wartościowego albo mi mniej? No tak. <laughs> Ona jeszcze jest wkurzona dodatkowo na Danielkę. Piękne. Kurde, aż się prosi, żeby coś tutaj takiego głębszego odwalić. Ale jednocześnie nie chcę Lilianie zrobić krzywdy, ponieważ ją lubię. Ona ma być safe. Kurde, no dalej mi tutaj zbyt bardzo śmierdzi monotonią w tym momencie. Mam Karolinę Hak. Mam Haka. Mam Haka na tą rodzinę dosłownie. Także co my tu możemy odjebawszy? Dobra, spełnijmy jakieś jej takie trywialne pragnienia a propos zaprzyjaźnić się z kimś, nie? Więc po prostu pospędzaj z nią czas do bólu.
Aha, no na pewno ty ją słyszysz. Zważywszy na swój wiek. No właśnie, no. Poczekaj, ona jest starą babą. W ogóle, jakie ona ma zatargi z połową Miłowa. Tej nie lubi w ogóle, nie wiem. What? Oglądaj skunksa. A, ona ma w dupie to, że <laughs> on na nią napierdział 200 razy. Poszła się od razu wykąpać. W sumie mądra jest. A dziecko się oczywiście nie rodzi. No trudno. To się urodzi. Naprawdę muszę sobie w końcu ściągnąć tego moda na krótsze ciąże, bo mi to zaczyna strasznie irytować. Ja nie kręciłam smokiem, ale w sumie trudno. Będzie chociaż raz syndrom pierworodnego w moim Miłowie. No dawaj. A poszła spać zamiast rodzić. Okej, szanuję. No, Karolino Hak, no. O, w końcu rodzi. Zawsze coś. Wszyscy mają to gdzieś. Dobrze, że nie bliźnięta. Fajnie. O, dziewczynka. Jakby ją nazwać? Jak zwykle oczywiście skóra z custom contentu, której nie cierpię strasznie. Niestety. Nie wiem, czemu mi to przyszło do głowy, Mirabelka. Nie wiem dlaczego, nieważne. Po raz pierwszy się cieszę, że wyszło dziecko z custom contentu, bo dzięki temu, że ma taką skórę, to w sumie będzie mniej podobne do swoich rodziców, a że nie zakręciłam smokiem, no to... A Liliana i Aleksander mogą ewentualnie zazdrościć. Ale tak Karolina, ona w ogóle chce, żeby Skunks obsrał Daniela Juniora. No i dalej nie wiem, co zrobić z tą raszplą, seryjnie. A co tak, gdyby wprowadzić ją do... Nie no, ale tutaj nie mamy miejsca, to byłoby... O, będziesz mieszkała w chatce Baby Jagi. No akurat bardzo pasuje do ciebie. I będziesz wściekła na cały świat, że cały świat cię olał, że nie masz już nikogo, a miałaś wszystkich przed śmiercią. <laughs> Chociaż w sumie to jest takie smutne, nie? Nie żyjesz tam parę lat i wszyscy o tobie zapominają. Chociaż w sumie to jest takie trochę jakby prawdziwe, no bo trzeba żyć dalej, pomimo tego, że ktoś umarł. Ale to jest głębokie OMG. Wprowadziłam ją do nowego domu. Ale oczywiście ona dalej ma to gdzieś. Dalej marzy o tym, żeby być przyjacielem, żeby się zesrać. Nie wiem, w ogóle trochę powoli zaczynam żałować tego, że ją wskrzesiłam, no bo teoretycznie ona tutaj nic totalnie nie wnosi, wręcz przeciwnie, ona wkurza. Ok, długo naprawdę zastanawiałam się, co w ogóle zrobić z tą ropuchą starą, obrzydliwą. No i wiecie, że ja jej nie lubię, nie? Ale z drugiej strony, jak się już ją wskrzesiło, no to trochę byłoby głupio ją zaraz znowu uśmiercić i haha, XD, XD. Więc tak sobie chciałabym troszeczkę dopisać do tego, że no bo wiadomo, mało kasy się zapłaciło za wskrzeszenie tej naszej cudownej Karolinki. No i ona miała wrócić niekompletna.
No i oczywiście podług gry ta cała niekompletność <laughs> polega na tym, że ona straciła punkty umiejętności. A ja tak namiętnie grałam tą simką, że jeżeli ona miała tam 2 punkty gotowania, 1 sprzątania, to był maks. Czyli tak jakby, no, mała strata. Dlatego może zróbmy tak, że całe to wskrzeszenie będzie polegać też na tym, że ona diametralnie zmieni postrzeganie świata. I to też będzie tak jakby efekt uboczny tego, że no, cały ten proces nie przebiegł zbyt pomyślnie. Co mam na myśli? Na myśli mam to, że na pewno zmienimy jej aspiracje. To jest dla mnie w sumie oczywiste, na jaką aspirację jej zmienimy, ale pierw musimy kupić kulę za punkty. I ona musi o tej kuli wsadzić ten swój durny łeb. Więc robimy pranie mózgu. I chciałabym zrobić tak, że będzie to coś totalnie przeciwnego pragnieniu rodzinnym. I jeżeli chodzi o romans, no to powiedzmy, że sim rodzinny potrzebuje tej miłości i to się wyklucza. Jeżeli sim jest rodzinny i nie jest kreowany na typową matkę Polkę, że nieważne czy mam kasę, czy nie, zróbmy sobie dzieciaka, tak? To jest takie typowe <laughs> myślenie. Jeżeli myśli racjonalnie i normalnie, to myślę, że żeby stworzyć tą rodzinę, no to też jakieś chce mieć zaplecze pieniężne, czyli to też możemy sobie odpuścić. Chyba takim totalnym przeciwieństwem kogoś, kto pragnie rodziny, jest moje ulubione, po prostu już kocham to pragnienie. Cieszę się, że nie dość, że ona mnie tak strasznie irytuje, to jeszcze będzie miała tą irytującą aspirację. No ale nie mam za bardzo wyjścia. To jest rodzina, czyli takie ustatkowanie się, a przyjemność no to wyjebongo. Czyli jedziemy w takie typowe wyjebongo. Nice. Aha, i oczywiście uruchomiło <laughs> jej się coś, co bardziej bym dała Simowi, który pragnie bogactwa, bo ona chce sobie pokupować jakieś pierdaksy. W ogóle samochód chce kupić. Ej, babka! Może już... Mamy strasznie mało pieniędzy i to może być coś nie do przeskoczenia. Bo ona nie ma pracy. A ja nie mam tych takich, tych fajnych, tych. Tych. No tych. No tych, takich, tych. Że staruszkowie też mogą mieć pracę takie jak normalni simowie, więc do pracy ją posyłać to będzie samobójstwo. Ale chciałabym jeszcze, żeby ona właśnie zmieniła stylówę z takiej poczciwej babuleńki na szaloną simkę poszukującą przyjemności. Czy mi to wyjdzie? <laughs> Nie wiem. O.
Właśnie przede wszystkim musimy się pozbyć tych siwych włosów i pingli. Ale oczywiście moje <laughs> włosy z custom contentu są nieziemskie. No, zwłaszcza to. <laughs> Jezu, jakie to jest wszystko obrzydliwe, naprawdę. <laughs> O, no, to jest w ogóle super custom content. Tak. <laughs> Nie, nie mam pytań. O. <laughs> A, szkoda, że nie mam kolorowych. No tak. No tak. Dobra, zróbmy z niej taką różową landrynkę. Chyba że może zamienimy pingle na jakieś przeciwsłoneczne okularki. Ale nie, no, nie wygląda w tym dosyć <laughs> fajnie. Okej, no. To zostawmy bez. Dobrze. Siwe włosy podmieniamy na jakieś mniej siwe. Okej. Teraz jeszcze kwestia makijażu, czyli coś, czego nie cierpię. Nie no, ale ona ma taki babciowaty ryj, że nawet jak próbujesz na siłę zmienić ją i jej styla, no to ci to nie wychodzi, bo ona jest taką typową babuleńką. No, czyli makijaż. Coś, co wyjdzie na to, że jestem kobietą i nie potrafię totalnie siebie malować oraz simów. Ale dobra, no różowa landrynka <laughs> to będzie różowa, nie? Jezu, nie, to nie wygląda dobrze. To seryjnie nie wygląda dobrze. Ani trochę. <laughs> Takie kocie oczka. <laughs> Ona wygląda jak jakiś słaby, nieudany cosplay jakiejś postaci z mangi i anime. <laughs> No, ale chociaż trochę jej odjęłam lat. Dobrze, to jeszcze musimy iść przede wszystkim zmienić ciuszka, musimy iść na parcelę publiczną. No i wtedy może właśnie jej się coś uruchomi a propos tego jej pragnienia przyjemności, nie? Żeby kogoś tam zapoznać, może na jakąś pierwszą randkę iść, ble, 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 ble. Ble, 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 ble. Tylko tutaj jest lipa, bo właśnie chciałam iść do miejscowego butiku, a okazuje się, że miejscowy butik prowadzi teraz jej córka, czyli Marysia. Może być taka konfrontacja. Ale znając simów, to pewnie mają to totalnie gdzieś, nie? Nagle matka, która nie żyje od 10 lat, przychodzi na zakupy. O siema stara, no siema córa. Tak, to jest logika Sims. Coś pięknego.
O, już chcę na jakąś randeczkę iść. To mnie bardzo cieszy. Marysia sobie tutaj popitala. Oczywiście jako simka pragnąca bogactwa musiała sobie ustawić wszystko na absurdalnie drogo, jeżeli chodzi o ciuch. No ale niestety jest to jedyny butik w Miłowie, więc nie mamy za bardzo wyjścia. Chodzi nam w sumie wyłącznie... Może jeszcze kupię jej jakiś strój wizytowy, no bo skoro teraz będzie dużo łazić po parcelach publicznych, no to potrzebuję też jakiegoś fajnego takiego ciuchu wieczorowego. A tak poza tym, czy mamy kogoś ciekawego na parcelce? Nie, na razie póki co to spawnują się pracownicy sklepu. Ech, ech, ech. No dobrze, czy mam coś takiego fajnego dla starych ludzi? No oczywiście, że nie. <laughs> No nie mam. A z takich pojedynczych? Czy coś tutaj by się dało? O nie. O nie. No ale oprócz w sumie tego, to za bardzo nie ma takich przebojowych ciuchów. <laughs> No niestety. No niestety. I oczywiście nawet nie ma przebojowych spodni do tego. I to jest wszystko obrzydliwe. Tutaj niby jakieś dżinsy. No nie. A. No i już mam problem na starcie. Naprawdę, może... No niby takie, no nie, no to... <laughs> Naprawdę, żeby nie było nic ciekawego dla starych ludzi. Dobra, może to przypuśćmy, okej. Może z wizytowymi będzie prościej. Kup jeszcze, nie ubranie wierzchnie. Kup wizytowe. Kurde no, jak na złość musi uzupełniać to. No to tutaj stąd weź. Głupie babo. Czy z wizytowymi mamy odrobinę lepiej? <laughs> Nie. Dalej są paskudne i obleśne. Dobra, może coś takiego. Okej. Zapłać za to. O, mamy tutaj jakiegoś facecika. No tak, i to w sumie nie byle jaki chłopek, bo sam Don Lotario. <laughs> Chrzest bojowy z Donem. W sumie brzmi jak fajne wyzwanie. Chociaż w sumie to nie będzie żadne wyzwanie, bo myślę, że kto jak kto, ale Don naprawdę nie wybrzydza. Więc możemy spróbować. Powitaj. Powitaj, Donem. Zanim ty to kupisz, to on se zdąży pójść. Super, że Marysia naprawdę zatrudnia <laughs> wykwalifikowanych pracowników do swojego sklepu. To bardzo miłe.
No, umiera na jego widok. Dawaj. Dawaj. Nie. Nie, stara raszplo, nie zabierzesz mi go, nie. Okej. Bo już się bałam, że chcę mu jakiś item wcisnąć. To ja będę jego starą babą, a nie ty. Oni tak się witają ze sobą jak stare, dobre koleżeństwo. Wy się znacie? Macie dwa pioruny i w sumie się znają. Bardzo dobrze nawet. Nie wiem, nie pamiętam, przepraszam, nie wiem. To w sumie? No ciekawe. Pewnie będą chcieć się umówić na randkę w takim razie. Formalność chyba czysta. O, o. Widzę, że spotkanie z Donem wywołało jakieś złe <laughs> emocje u niej, o czymś sobie przypomniało, o jakiejś zdradzie. Nie? Co to tam się wydarzyło? Dobra, tutaj mamy jakąś zdradę. A. No ale chyba Don był święty, nie? Chce zdobyć jakieś punkty umiejętności, co? Już najlepsi przyjaciele, tylko dlatego, że poszli razem na randeczkę. O. I są tańczyć razem. Dansuj! Poszukujesz przyjemności, także musisz się nauczyć dansować na parkiecie. Ale fajnie. Nie, on ma w dupie tą randkę, coś czuję. Chyba nie wyjdzie, on woli oglądać koszulę. Aż tak, Don, ją źle wystylizowałam. Uwierz mi, że ja próbowałam wszystkiego, żeby ona <laughs> nie wyglądała jak stara baba, żeby wyglądała jak młodzieżowa. Ale no, w rezultacie wygląda jak stara baba, która chce być na siłę młodzieżowa. To w sumie, ej, to mi w sumie wyszło w takim <laughs> razie. Co wy tam jeszcze chcecie zabawiać? Opowiadaj mu jakieś sprośne żarty, to może dotrze do niego, że chcesz coś więcej niż tylko zwykłą randkę. On w ogóle chce coś z nią? Ciekawe. O, Karolina to ktoś, w kim się zakochuje. Dobre. A ona oczywiście już marzy o kolejnych podbojach, także... Ech. Ale mogę jej to zakłódkować, bo to będzie w miarę proste. No przestań oglądać tę koszulę. Pobaw się w łapki. Serio. I tak jakby już nie chciała nic więcej od niego. Ona odtrąciła w tym momencie Dona, a on chce, żeby się w niej zakochać. Ona w tym momencie stworzyła potęgę. Będzie łamaczką serc, nawet tych simów romansujących. Dobra, ej, przyjmuję to. Ona chce mieć 3 pierwsze randki, czy 3 pierwsze randki marzeń? Zwykłe. No dobra, to sobie możemy to zakończyć. Why not? Było miło. W ogóle chcę rapować za napiwki i mieć 50 randek marzeń. Yeah. Ciekawe, czy ktoś jej w ogóle da. Czy ktoś da grosza Wiedźminowi, jak ona zacznie rapować za napiwki. To byłoby fajne w sumie. Właśnie tak nie chcę jej posyłać do zwykłej pracy. Ciekawe, bo ja w sumie jakoś nigdy u siebie w rozgrywkach nie próbowałam zarabiać na napiwkach ani nic takiego, bo wydawało mi się to bez sensu, ale może.
Reja Papalinda.
<laughs> Ale nie dość, że ten, to jeszcze teraz swojej córce odbiera tak jakby klientów, odbiera kasę. Klienci zamiast płacić jej za zakupy, to będą płacić jej do słoiczka za to, że rapuje. Ale nie, chyba wszyscy mają to gdzieś. No niestety. Chyba to nie pyknie. No marnie. Chyba że to trzeba mieć może jakąś charyzmę albo kreatywność. Może im się ma więcej tych punktów. Szczerze nie wiem. Jak ktoś wie, to dajcie znać, bo ja jakoś z tymi napiwkami to... Ale muzykowa... A, muzykuj, a nie rapuj. No ale tutaj nie mamy żadnych gitar ani tych pianin. No okej, chcę w ogóle urządzić przyjęcie. Pierw to musimy, nie wiem, jakoś upgrade'ować tą twoją chatkę. A po pierwsze to musimy upgrade'ować przecież twój strój. Nie po to ci to kupiłam, żebyś teraz popylała w tym babcinym. Boże. No dobra, no to jest jeszcze w miarę okej chyba. I zaprojektuj ubranie, strój wizytowy. Taki miał być. No okej. Oksik, oksik. Powracamy co do domka. Oksik. Najważniejsze, że mam pomysł jakoś na tą starą babę i może ona nie będzie aż taka nudna, jak była wcześniej i może jakoś coś kiedyś, coś tam damy radę. Damy radę nie zwariować. W ogóle jeszcze nie było tutaj komitetu powitalnego, ale mamy komputera od Humbla, co się w sumie może przydać. Ej, nie, poczekaj, poczekaj. Ciekawe, czy ona w ogóle wstaje, czy się powieki zaklinuje. Między prezentem Humbla a kiblem. To byłaby ciekawa śmierć. Ona nie może wstać! <laughs> Zbagowała się na ament. Dobra. <laughs> No fajnie, fajnie. Tylko jeszcze luknę, kto w komitecie powitalnym przyjdzie, czy to będzie w ogóle sens kogoś witać. Oni chyba o 13 przychodzą, nie? Kogo mamy? Faustynę Kamelię? Przecież to nie jest simka, którą gram. Tak poza tym to nikt nie przyszedł, wszyscy ma... A nie, sorry, ktoś jest jeszcze. A, jest ta. A! Ja to byś mogła też się zakolegować, bo to też jest taki czarny charakter, taka babcia miłowska. Ale no, póki co to jesteś niestety zaklinowana w tym klopie po wsze czasy. Nadajesz się w tym momencie na jakiegoś mema, Karolina. Kiedy sraczka aż tak cię zmęczy. Kiedy zjesz ostrego kepsa na mieście. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, spadam stąd. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Do usłyszenia. Pa!